Państwo to widzą co my? To jest niewiarygodne, to nie można uwierzyć, ale to jest faktem. Rozlało się tutaj biało-czerwone morze i cała Polska dzisiaj jest taka. To jest po prostu najpiękniejsza wiadomość, jaką mogliśmy dostać. Fantastyczne! Błagam, błagam, Włodek uszczypnij mnie, nie, nie wierzę, nie wierzę w to, że jesteśmy. w swojej karierze komentatorskiej komentować sukces biało -czerwony. Udało się! Udało się! Kocham tych chłopaków i kocham futbol jako nieprzewidywalność